I jestem znowu. Troszeczkę już puszek jest, piętnaście czy coś takiego. I dalej szukamy. Tutaj nic, nic tutaj nie mamy. Idziemy dalej, prosto tam. Pusto z lewej, pusto z prawej. Będę się kierował w stronę domu. Już będę do kościoła ruszali pewnie niektórzy. Tutaj mamy coś. Je, pusty. Możliwe, że tu już jechali, zbierali. Albo po prostu nie nawrzucali śmieci. No. Kaczek nie widać coś. A tutaj zajrzymy, zajrzymy. No. Przyświecimy. Ta latarka coś słabo działa. O, taki zestaw mam. Trzech puszek w reklamówce. Już nie będę wyjmował ich, tylko wezmę z reklamówką. Trzy sztuki były. Reklamówkę się oddzieli już w swoim miejscu zamieszkania. A dokładnie w komórce mojej, gdzie się składuje puszeczki. Prosto idziemy. Dobra pauza, bo tu co tu nagrywać. No i doszłem do kolejnego. Chwilę się zeszło. Tu mamy puszkę, ale po kukurydzy to nie. Kukurydzy nie zbieram. Chyba żeby była aluminiowa, to bym wziął. Może kiedyś będą. Pojemnik stoi z piaskiem, ale na razie nie jest potrzebny piasek. Bardziej wiosna niż zima. Do tego zajrzymy. Czy nie zajrzymy? Zajrzymy.
Te kapturki tu są i jak tu chwytak bym włożył? Chyba mnie włożył. Nie ma tu nic. Idziemy dalej. Dobra, pauza. Stał samochód, ale odjechał. Możemy podejść tutaj. Coś tu mamy, czy nic nie mamy? Przyświecimy. Eee, to to nie. A tutaj też nic. Słabiuśko tutaj. Tutaj też nic. Trzy kosze i nic. Dobra, idziemy prosto. W stronę kładki mamy jeden kosz. Trzeba go sprawdzić. Ja się wybieram na to kładkę i zakładkę. Nie mogę się wybrać. Jeździłem na rowerze, to prędzej się jeździło tam. Na piechotę to jest kawałek. Dobra, świecimy. U, butelki same. Nie, jest jedna puszka tam. Chciała się schować. Nie wiem, czy ją wygrzebie. Mam ją. Idziemy dalej. Coś ostrość, ostrość się gubi. O, tak ma być. Tak ma być właśnie wyostrzone. Żeby było widać, co trzeba, nie zamazane. Ale nieraz nie przyuważę, no to za to przepraszam. To wiadomo, że nie tylko w telefon się patrzę. Jako się rozglądam. Mamy kosz tu ładnie oświetlony. A co w nim mamy? Eee, słabo. Trudno, idziemy do przodu. Co tu mamy? O, takie rzeczy mamy. Co to jest? Takie ciekawostki. Na ogrodzeniu domu Polonii sobie wiszą. Już pokazywałem to, ale nie ma tu koszy, to nagram to chociaż.
No i tak, zbliżamy się do rynku. A więc no tam ktoś z psem idzie. Wyłączymy się na chwilę. Tak, jestem przy fontannie. Zerkniemy tu może. Po długości, tak. Dawno tu nie patrzyłem. Tu nic. Klenczona odwiedzimy tutaj. Może. Klęcząc siedzi sobie i pilnuje. Tutaj też nic. Ostatnio chyba rok temu to zbierałem przy fontannie. Tu kolejny daszek urwany w koszu. O, jest jedno. Wyłączymy i zabieramy. Tam jeszcze jest kosz, czy nie ma? Nie widzę już tam ciemnica. Jest kosz. To już podejdziemy to kilka kroków. Tylko trzeba przyświecić, bo to... O! Czyściutki worek. Widać, przed chwilą ktoś wymieniał. Zobaczymy Klenczona. Sobie siedzi i gra. O! Tu jest tabliczka. Słabo widać, bo ciemno, nie będę świecił, tu łaził, bo... A tu jest kolejna tabliczka jakaś. A tu dookoła z tabliczki. Nie wiem, co tu jest napisane. Dobra, kiedy w dzień nagram, teraz. Teraz nie będę już się bawił z tym. Wychodzimy z fontanny od Klenczona. Pana Klenczona. Idziemy do przodu. Czas mija. Do domu mam jakieś dwadzieścia minut drogi, bo się oddaliłem trochę. Iść chwilę odpocząć. Przed ósmą jechać. To tak na ósmą zajadę na zakupy. Tu przyświecimy. Zbierali, tu czy nie zbierali? Nie, nie zbierali, ale puszek, puszek nie ma. Idziemy dalej. Pojadę na zakupy, później do rodziców. Jest co robić cały dzień. A też trzeba i odpocząć trochę jutro do pracy.
Tutaj na rynku nie ma puszek, tu coś. I tak sobie idę najdłuższym rynkiem w Europie. Tu przyświecimy. Jest o śmieci, ale puszki to nie wiem, czy znajdę. Nie ma puszki. Tu jeszcze jeden. Jedna puszka jest. O, po Red Bullu. Idziemy dalej. Tam jakiś chłopak idzie. Jakieś niedobitki takie. Się nie dopiją i łażą po imprezie tak z rana. Tutaj nic, pusto tutaj jest. Idziemy dalej. Dobra, włączę się tam pod koniec rynku. Przeszłem rynek, ale znalazłem tylko trzy puszeczki. Jestem przy kościółku, tu puszka leży, widzę, o. Zieleniutko. I już jestem nakierowany w stronę domu teraz. Ale na chwilkę się wyłączę, bo tu nie ma nic ciekawego. Nagrywałem to nieraz już tu. Sprawdziłem tego. Zabierali czy nie zabierali? Nie zabierali, ale puszki nie mamy. I tu zaraz będzie jeszcze jeden. Tam już ktoś idzie, się człapie do kościoła. Zajrzymy tu. Czy nie zajrzymy? Zajrzymy, a co tam? Pani nam nic nie zrobi. Nie? A tu i tak nic nie ma. Dobra, wyłączę się, za, za panią się włączę. Kręcimy sobie tutaj trochę dla odmiany.
Tutaj same śmieciuchy, tak. Latarka coś słabo, słabo działa. Tam daleko nie doszedł, tu kawałek jeszcze do jednego kosza dojdę. W pierwszym nic nie było, same takie zwykłe śmieci. Bezzwrotne, bezrecyklingowe. No ale widzę tam już kolejny kosz. Tego sprawdzimy. By pasowało jeszcze podejść. Przyświecimy. Jest coś, jest jedna. Zabieramy ją. Trzeba podejść do tego. A tu dorobili ten kosz, bo nie było go. Fakt, że dawno tu nie byłem. O. Przyświecimy. Ale tu nie widać nic z puszki. Miałem nie iść dalej, jednak idę. Ale tu obejdę, będę wracał, to już będę kończył filmik. Bo powrotna droga to już mniej ciekawa. Tam raczej już nic nie będzie. Tu posprawdzamy i będziemy kończyć. Jeszcze będę ze trzy kosze razem z tym. Zapalimy. Jest jedna. To ją bierzemy. Dzwony dzwonią. To pewnie jest w pół do siódmej. U. Słyszycie? Słyszycie chyba. Tu mamy kolejny. A czy coś jest? Sprawdzimy. Jedna jest. Zabieramy. I jeszcze tu za tym łukiem będzie jeden kosz. Sprawdzimy i będziemy wracać.
Tu gdzie ta ciemica, to sobie kanałek od Narwi do Narwi płynie. Od Narwi do Narwi. Tu widać ławeczkę jeszcze i kosz. Bym mógł tam iść wokoło jeszcze prosto i prosto, ale tam dalej koszy nie ma. Pomazali kosz. Ale to szczegół. Przyświecimy. O, tutaj to nic. A butelków pełno. Gasimy. O. I wracamy. Może za ławko coś? Nie ma. Nie narzucali tu nic. Nie. Nie porzucali tu. Dobra, wracamy. Jest, ja wiem. Ze dwadzieścia, ponad dwadzieścia puszeczek. A więc jest ok. Ja nie narzekam. Wracam sobie, o tu kaczki słyszę. Gdzieś tu są, ale ich nie widać. O, teraz ich tam może widać. Ja ich widzę, ale w kamerze słabo widać. Czy tu kółeczko może? Przejdziemy się, ale tu to nigdy puszki nie mogę znaleźć. Ale i tak się wracam, to mogę tędy wracać, tamtędy szłem. A jednak jest malutka, ale jest. Marnie przez te kapturki się wyciąga puszki. I tak jak wspominałem, że z chwytakiem to tu nie podejdzie. Trzeba mieć wygimnastykowaną rękę, żeby tam się dostać, wyjąć cokolwiek. I tu jeszcze jeden. A, latarka nie chce zapalić. Jedna jest. Gasimy.
Zabieramy. No i dobra. Trzeba uważać też, bo jakiś dzik może się trafić. Szczerze mówiąc. Dobra, i wracamy sobie tu na lewo. A tutaj przy drzewie kiedyś często puszka leżała. Ale to może bardziej jak na ryby ktoś chodził i tu sobie zostawiał puszkę zawsze. Nie wiem czemu to tak. I dobra, co miałem obejść, to obeszłem. I będę kończył. Zbiory ok, nie można narzekać. Pogoda też ok. Życzę miłego dnia. Zdrówka jak najwięcej. Zostawcie subika, łapkę w górę, piszcie komentarze. Jak mam czas, to odpiszę, jak nie mam, no to wybaczcie, ale staram się odpisywać. I to by było na tyle. Cześć, trzymajcie się.